Cześć, witajcie z tej strony Polaczek Maniaczek. Dziś będę grał na moim single player. Jak widzicie, regeneruje się mapka. Mieczyk do wyrzucenia, sorry. Nick mam Polaczek Maniaczek, bo no fajnie brzmi, ale będę zmieniał. No, jeszcze mam premium 2, to bez obaw. O, sorry, tamten dam sobie nie przeszkadza ten Skype. Dobra, jesteśmy, gramy. Moja chata. Mieczyk muszę spalić albo nie wiem, gdzieś go wrzucić. Dobra, to go najwyżej wrzucę go. Dobra, wyrzucę go do wody. Trudno, po jakimś czasie zginie. Dzisiaj będziemy oświetlać naszą chatę. Będziemy robić fajne wejście. Bungel. Dobra, idziemy zbierać surowce. Dobra, pierwszy surowiec to będzie drewno do kilofa. Z drewna powstają patyki i tak dalej, i tak dalej. Dobra, zaczynamy. Teraz hop, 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 hop. Przeskakujemy z jednego klocka na drugi, tak. Teraz tak, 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 tak. Przepraszam, ale muszę wstać. Teraz tak. Dobra, powstał nasz kilof. Teraz Pierwszy nasz węgiel. Fajnie. Możemy oświetlić naszą chatkę. Inaczej mówiąc, budowlę. O, patrz, a nie, to tak już było. To mój single player. Dobra. Teraz zajmiemy się no, kopieniem. Kopaniem. Dobra. Kopiemy. Teraz kopiemy węgiel. Tyle węgla wystarczy, ale na wszelki wypadek jeszcze muszę mieć kilof. Dobra. O, a nie, dam radę jeszcze. O, 24, jak miło. Tak, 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 tak. Hop. O, zabrakło, o, dziwne. Dobra, jedziemy dalej. To ten single player, jak mówiłem, jeszcze jest niedokończony, to nie komentujcie, ale za to subskrybujcie. Jak się spodoba oczywiście, nie? Nawet wam udowodnię, że bez modów. Nie ma. You do not have permission to user comment. Ojajaj, po co ja tu przyszłem w ogóle, sam nie wiem. Trudno się mówi. What, what? Dobra, jestem. Teraz tak.
Przechodzimy teraz do naszej chatki. W moim kolejnym odcinku będzie jak nakręcić normalny film Minecraft albo do innej gry. Dobra. Odłożę teraz moje surowce do skrzynki. No i w tym filmiku by było na tyle. Cześć.